Cześć, dzisiaj zapraszam Was na prezentację dwóch budżetowych projektorów od marki ART. Będzie to model ART X2H oraz ART X3H. Zobaczycie za chwilkę ich dokładne specyfikacje techniczne, zawartość zestawu i także sobie pod koniec oba te projektory porównamy w teście 1 do 1. Dokładne ceny macie w linkach w opisie filmu. Na wstępie zachęcam do zostawienia łapki w górę, będzie mi bardzo miło i zapraszam do oglądania. Zaczynamy! No i w dzisiejszym filmie pokażę Wam dwa nowe projektory od marki ART. Będzie to model ART X2H oraz ART X3H. Dokładne specyfikacje techniczne będą za chwilę w części technicznej, potem będzie część testowa, gdzie zobaczymy dokładnie, jak te projektory sobie radzą w różnych warunkach, jakie mają możliwości. Na początek mniejszy projektor w kolorze białym. Mamy tutaj optykę z ręczną regulacją ostrości, tak więc możemy precyzyjnie wyregulować sobie ostrość tego obrazu. Mamy też praktyczną podstawę, dzięki której możemy nawet tutaj przeprowadzić projekcję sufitową, więc podstawa sprawdza się dobrze. Od spodu mamy piankowy element i z tyłu wygląda to tak. Mamy kratki wentylacyjne, projektor ma także wbudowane głośniki. Mamy tutaj miejsce na podłączenie zasilania, włącznik, wyłącznik, HDMI, AUX, czytnik kart microSD oraz port USB, więc możliwości mamy naprawdę sporo. W zestawie instrukcja obsługi, pokazująca także menu i pozostałe ustawienia. Jest też kabelek zasilający z kątowym wtykiem. Długość przewodu to 1,20 m i mamy też pilota zdalnego sterowania. Taki prosty pilocik, ale w zupełności wystarczający. I dokładnie to samo będziemy mieli w przypadku drugiego projektora. Też jest instrukcja, też jest pilot i też jest kabelek. Ta sama długość. Natomiast co do samego projektora, mamy tutaj już jednostkę, która jest bardziej potężna, troszkę większa, troszkę cięższa. Ponownie mamy manualną regulację optyki, sporo otworów wentylacyjnych w różnych miejscach. Ponownie mamy podstawkę, która też umożliwia projekcję sufitową. Działa tak skokowo, dość hałaśliwie, ale ok. Od spodu również piankowa podstawa. Jest to praktyczne, ponieważ nie musimy kombinować jakichś uchwytów. Takie podstawki zawsze tutaj ułatwiają korzystanie z tego typu gadżetów. No i z tyłu, podobnie jak w poprzednim projektorze, mamy gniazdo zasilania, przestrzenie wentylacyjne, wbudowane głośniki, przycisk HDMI, kontrolka, czujnik od pilota. Tutaj ten czujnik też był tutaj w tym miejscu, tego Wam nie pokazałem akurat. Też taka mała dziurka pod HDMI, tutaj i tutaj to jest reset. I ponownie mamy czytnik kart microSD oraz możliwość podłączenia pendrive'u czy dysku zewnętrznego poprzez port USB. Jest to tyle, jeśli chodzi o podstawy, o taki rzut oka. Zapraszam na część techniczną, a następnie na testy. Zacznijmy od tańszego modelu ART X3H. Mamy tutaj system obrazu LCD TFT.
2,69 cala. Żywotność lampy LED to do 30 tysięcy godzin, rozdzielczość natywna to 1280 na 720, czyli HD. Jasność wynosi 120 ansilumenów, kontrast 800 do 1. Zakres projekcji to od 32 do 150 cali w zależności od odległości. System operacyjny Android 12 posiada takie funkcje jak dwuzakresowe Wi-Fi, Bluetooth w wersji 5.0, przesyłanie bezprzewodowe obrazu z urządzenia mobilnego, elektroniczny zoom do 60% czy automatyczną korektę obrazu. Procesor ARM Cortex A55 wyposażono w 4 rdzenie. Pamięć RAM to 1 GB, a przestrzeń dysku to 8 GB. Za grafikę odpowiada procesor Mali G52. Projektor posiada wbudowany głośnik o mocy 3 W i możecie go w tej chwili posłuchać. No cóż, głośnik jakiegoś większego wow nie robi, jest bardzo podstawowy. Poziom dźwięku jest mocno ograniczony, ale dźwięk wciąż jest głośniejszy niż szum projektora. Dlatego z braku innej opcji można skorzystać, jednak polecam podłączyć jakieś głośniki czy słuchawki. Także podczas omawiania cech mogliście zobaczyć menu, regulację czy próbki obrazu z tej jednostki. Podczas odtwarzania filmów widać niedostatki rozdzielczości. Podłączając peceta kablem HDMI, większość małych czcionek jest zwyczajnie nieczytelna. Dlatego ten projektor lepiej sprawdza się na przykład do oglądania seriali czy filmów. Jeśli lubicie oglądać z napisami, to wtedy są one już dobrze widoczne. Używać tego projektora polecam w kompletnych ciemnościach. Pobór prądu to maksymalnie 120 W. Zmierzmy jeszcze poziom hałasu i wynik jest całkiem ok, projektor nie jest specjalnie słyszalny. A teraz droższa wersja, czyli ART X2H, ale tutaj mamy już rozdzielczość Full HD, czyli 1920 na 1080 i wyższą jasność, bo 300 ansilumenów. Przy tym samym poziomie kontrastu wynoszącym 800 do 1. System obrazu jest taki sam jak w poprzednim projektorze. Ponownie żywotność diody LED określono na 30 tysięcy godzin. Parametry systemu i podzespoły, a także pobór mocy również są bardzo zbliżone. Dotyczy to także zakresu wyświetlania od 32 do 150 cali i funkcji regulacji obrazu. Głośnik ma moc 2 W i ponownie oto próbka dźwięku.
Poziom dźwięku jest tutaj wyższy, jednak przy wyższych poziomach występują zniekształcenia i ogólnie jakość dźwięku nie powala. Ponownie zmierzmy poziom głośności. No i tutaj jednostka jest nieco głośniejsza od tańszej wersji. Po podłączeniu do komputera projektor sprawdza się nieźle, czytelność tekstów jest na dobrym poziomie i także gry wyglądają całkiem dobrze. A teraz porównanie obu projektorów 1 do 1. Co mnie pozytywnie zaskoczyło, to że oba projektory sprawują się całkiem dobrze przy oświetleniu, jednak nie może być ono bezpośrednio skierowane na ekran. Pomimo teoretycznie dość niskiej jasności dało się korzystać przy jednej mocnej lampie, a w kompletnych ciemnościach wyglądało to nieźle, biorąc pod uwagę ceny urządzeń. Natomiast jeśli chodzi o różnicę, tańszy model pomimo niższych specyfikacji wypada dość jasno, chociaż w teście musiał być ustawiony nieco bliżej, co też wpłynęło na odrobinkę większą jasność. Przy większych odległościach i większym calażu jasność wypada na korzyść droższego modelu X2H, który ma 300 ansilumenów, porównując ze 120 w tańszym modelu jest to jednak spory przeskok. X3H widać także niższą rozdzielczość, obraz jest bardziej ziarnisty i przy niektórych materiałach brakuje wyrazistości, także przy mniejszych tekstach. Czasami obraz bywa prześwietlony, a kolory nieco mdłe, tutaj lepiej wypada droższy projektor, gdyż mamy lepszy balans bieli i bardziej naturalne kolory. System operacyjny wygląda podobnie w obu przypadkach i reakcja na przyciski pilota była dość szybka. Oba projektory także nie zawieszały się. Dodatkowo do korzystania z systemu można użyć na przykład bezprzewodowego pada od Xboxa. Mi osobiście lepiej się korzystało w ten sposób niż z pilota, gdyż pilotem trzeba albo trafić w czujnik projektora, albo odpowiednio odbić sygnał od ściany. Jako ciekawostkę dodam, że z pilota można wywołać tak zwany tryb myszki, wtedy na ekranie pojawi się kursor, którym możemy sterować. Oba projektory są w stanie przesłać obraz z urządzeń mobilnych, połączyć się na przykład z głośnikiem Bluetooth i dzięki sklepowi Google Play możemy pobrać wiele aplikacji, chociażby do streamowania filmów i seriali, albo zrobić z projektora prostą, przenośną konsolę. Odtwarzanie treści z pendrive'a nie sprawiało problemów, filmy miałem zapisane w kilku formatach i wszystkie się otwierały. Również zdjęcia czy nawet muzyka i to nie tylko MP3, a nawet format FLAC. Odnośnie porównania poziomu głośności, to bardziej zaawansowana jednostka jest niestety o jakieś 5 dB głośniejsza, co po prostu słychać. Oba projektory są niedrogie, a ich najbardziej kluczowe cechy to niewielkie wymiary i waga, dzięki czemu możemy tego typu urządzenia zabrać ze sobą wszędzie.
Ok, podsumowując, tańszy z projektorów jest dość podstawowy, ale powiem Wam, że patrząc na specyfikację, spodziewałem się, że będzie gorzej. Tymczasem jasność jest całkiem ok. Natomiast widać, że mamy tutaj rozdzielczość HD, a nie Full HD, ponieważ szczegółowość jest po prostu niższa. Dlatego moim zdaniem ten projektor bardziej nadaje się na przykład do oglądania jakichś filmów animowanych, czy jeśli tak jak ja jesteście fanami klasycznych seriali z lat 80., 90., gdzie nie dość, że to było wszystko w proporcji 4:3 nagrywane, no to jeszcze ta jakość pozostawia wiele do życzenia, no i po prostu tego typu treści da się oglądać. Natomiast droższy z projektorów pokazuje już większą szczegółowość i wyższą jasność, jednocześnie nie wydając dużo kasy, możemy mieć całkiem przyzwoity projektor. Pamiętajcie, że dokładne ceny macie w linkach w opisie filmu. Niedługo kolejne testy projektorów od marki ART. Będą to tym razem bardziej zaawansowane i droższe modele. Jeśli ten film Wam się dobrze oglądało, doceniacie moją pracę, chcecie mnie wesprzeć, to będę wdzięczny za zostawienie łapki w górę, udostępnienie tego filmu czy napisanie komentarza. Warto być także subskrybentem, żeby być na bieżąco. I na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się.